Cześć panowie,
Czołem.
Czołem!
cześć kamraci, słuchajcie.
Witamy Niezależne Media Podlasia, witamy z terenu Podlasia,
Kłaniamy się wszystkim. Tak. Tak.
No właśnie, zdziwiony jestem.
pięknym, polskim, dzisiaj nawet śnieżnym Białymstoku.
Zdziwiony jestem, kochani, że tyle kilometrów tutaj pędziliście. Ile byście przejechali?
Zaraz.
Zaraz.
Warszawa leży pod Białymstokiem, z tego co pamiętam.
Tak? To jest chata, a to nie jest dzielnica Białegostoku?
Na szczęście jeszcze nie, bo jak będzie dzielnica
Nie.
Popycha mocno.
Białegostoku, to nie będzie się dobrze działo. Słuchajcie
To halo.
Państwo, jesteśmy cały czas na szczęście w Polsce, u siebie, u siebie.
Tak jest.
I wydaje się różnym dziwnym ludziom, że mogą decydować za nas, nie pytając się nas o zdanie. Ale to się tylko im wydaje. Trzeba regularnie im co jakiś czas przypominać, że są w błędzie. Są w błędzie.
No wy jesteście przykładem tej władzy niestety, ale fatalnej, tak, jeżeli chodzi o wolność słowa. 54 artykuł Konstytucji, którym sobie gębę wycierali do tej pory. Zobaczcie, jak go podeptali, prawda?
To nie jest tylko kwestia wolności słowa, ale to jest też kwestia wolności wyrażania własnych opinii, przekonań. Możemy chyba, jesteśmy skłonni powiedzieć, że jesteśmy bardzo takim spektakularnym przykładem naruszenia symetryczności w zasadach stosowanych w prawie, bo przecież mamy słynne ustawy, w której mówi się na przykład o wykluczeniu ze względu na poglądy polityczne. Znaczy, nasze poglądy można wykluczyć, a cudzych nie, tak?
Tak.
Nas można za to zamknąć, bo mamy poglądy, a innych nie.
Tak.
My mówimy, to nie nasza wojna, my mówimy stop wojnie, mówimy pokój w Polsce i jest nam stawiany zarzut pochwalania wojny napastniczej.
Przekazuję pasztet.
Gdzie jest proporcja?
Marcin, Wojtek,
No, teraz
Uwaga!
Tam.
Uwaga!
można powiedzieć, że...
Nie wszyscy są tutejsi, nie wszyscy są miejscowi, więc proszę wycieczki, zwracam uwagę, że po prawej stronie
Przepraszam, Brown.
Do mikrofonu.
wyłania się tutaj Sobór, Kościół Prawosławny pod wezwaniem świętego Mikołaja, gdzie spoczywają relikwie świętego młodzianka Gabriela, którego Kościół Prawosławny wyniósł na ołtarze.
No chodźmy tam.
To istotny szczegół z naszej historii. Ofiara mordu rytualnego, jeśli dobrze pamiętam, z XVIII wieku, Gabriel. Więc cóż, kto z pobożności, a kto z ciekawości, a kto z ostrożności procesowej, warto zadumać się nad tym faktem.
Rodzina krewna
Ruszamy dalej.
do boju Polski.
Tak, no właśnie. Marcin powiedział, że nie ma symetrii. No nie ma. Niczym nie wyróżniliśmy się z Marcinem, żeby nas zamykać do więzienia i wytaczać nam oskarżenia, które są powyrywane z kontekstu, zmanipulowane i kłamliwe te oskarżenia. Niemniej, no, stajemy przed sądem i procesy się toczą. Mamy bardzo dużo procesów, które wygraliśmy, byliśmy uniewinniani w tych procesach.
Tak.
Mamy procesy, gdzie mamy wyroki prac społecznych, mimo że prokuratorzy za banalne słowa, za banalne słowa i teksty żądali dla nas bezwzględnego więzienia.
Daj, ja ci pomogę, daj.
Prokuratorzy ci to są prokuratorzy skonsolidowani przez Seremeta i przez Bodnara. Jest ich 106, po to tylko, jak powiedział europoseł
Było, bo jest ich więcej.
Śmiszek, kiedyś wiceminister sprawiedliwości, po to tylko, żeby prześladować, monitorować i prowokować ruchy narodowe.
Czyli tworzyć tak zwane działania prewencyjne, aby ruchy narodowe mogły się rozwijać.
Bo, szanowni...
Ale ponieważ skuteczność tych prokuratorów była ograniczona przez losowe przydzielanie spraw, przez ograniczoną dostępność, wymyślono nową wersję.
Tak.
Teraz tych prokuratorów ma być mniej, ale mają być szkoleni, wyspecjalizowani, a już widzieliśmy materiały szkoleniowe. Włosy dęba wam staną, jak je zobaczycie. Ich ma być mniej, ale wszystkie sprawy obciążone elementem właśnie tak zwanej mowy nienawiści mają trafiać tylko do nich, do tych wyspecjalizowanych.
Tak. Nawoływania. I teraz dlaczego tak się dzieje? Bo temat jest nadrzędny, likwidacja państw narodowych. Bodnar to jest wyszkolony funkcjonariusz Unii Europejskiej. Unia musi likwidować państwa narodowe, bo musi stworzyć coś na wzór Związku Neobolszewickiego, gdzie taki naród jak Polska ma
Tak jest. Tak jak chcieli to zrobić ze Związkiem Radzieckim.
rolę. Szanowni Państwo, wypowiedział to bardzo trafnie poseł z AfD, z Alternative für Deutsche. Powiedział, Polacy są...
Afroamerykanami Europy.
On chciał powiedzieć murzynami Europy, ale starał się być kulturalny.
Ale
Taką rolę nam wyznaczono. Ja na to się nie godzę. Nikt się z nas, normalnych Polaków, nie godzi. Nikt się nie godzi.
Związek Socjalistycznych Republik Europejskich pod zarządem Al Artiello
Tak. Nie, ja bym powiedział inaczej.
Finalnego.
Altiero Spinellego, działacza socjalistycznego, komunistę wręcz,
A pytanie do was, czy...
Tak.
który chce zlikwidować państwo narodowe, który chce zlikwidować narody, języki, który przyklaskuje ustaleniom klubu rzymskiego co do pół miliarda ludności na ziemi, ograniczenia dwutlenku węgla. To są komuniści, którzy nienawidzą ludzi, którzy nienawidzą życia, którzy nienawidzą narodów, którzy nienawidzą odmienności. To są panoptika ludzkie. Tak ja ich postrzegam. I niestety muszę powiedzieć tylko jedno słowo. Musimy wrócić do macierzy, jaką jest Polska Narodowa. Musimy wrócić do macierzy, jaką jest szanowanie odmienności ludzi, narodów, państw, języków, bo to jest podstawą do tego, żebyśmy funkcjonowali.
I szanowni Państwo, poeta się już zajął tym tematem i w tak zwanych ludowych słowach w ludowym stylu poetyckim napisał tak. Napisał tak. Zamiast mięsa już bydlaki każą nam robaki żreć, szczęściem, mówią nam szubrawcy, jest nic nie mieć i nic nie chcieć. No, kochani, zostawmy sobie Unię Europejską samą sobie.
Tak jest.
Niech się ona tam zadusi, niech to powstanie takie urzędnicze getto, ale warto naciskać, buntować się. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Ze strachu, że proces deunizacji, czyli proces wyjścia Polski z Unii Europejskiej może być coraz szerszy i coraz większa świadomość ludzi, ze strachu darowano nam tak zwane kwoty emigracyjne.
Chwilowo.
Pewnie chwilowo, bo te kwoty emigracyjne powodują wzrost świadomości deunizacyjnej. Deunizacja to jest proces, w którym chodzi głównie o to, żeby Polacy wreszcie zrozumieli, że Unia nam nigdy nic za darmo nie dała i nie da i nigdy od Unii nic nie dostaniemy
A ja mam pytanie do
za darmo.
Unia, krótko mówiąc, jest konstruktem, w którym jeśli coś się opłaca, to nie opłaca się Polsce.
Kochani kamraci.
Tak jest.
Ale jeżeli trzeba w niej ponieść jakieś koszty, to państwa ujęte wcześniej w planie Mitteleuropa, gospodarki pomocnicze te koszty poniosą.
Tak jest.
Jeżeli wprowadza się ograniczenia, to one są tak skonstruowane, żeby dotykały wybrane państwa. Natomiast jeżeli wprowadza się pomoce, to one są tak konstruowane, żeby zyskiwały na tym konkretne państwa. Zobaczcie, kiedy była kwestia tak zwanego sięgnięcia po środki na rozbudowę armii, armia niemiecka po nie nie sięgnęła, bo są to kredyty, które trzeba spłacać. Natomiast myśmy sięgnęli. Będziemy kupowali teraz uzbrojenie w Niemczech, zadłużali się, będziemy spłacali te kredyty.
Zadłużali się, zadłużali się, tak.
A oni będą beneficjentami. Na tym to polega. Tworząc programy pomocowe tak zwane, one są tak zawsze konstruowane, ocenia się, że ponad 80% wraca do gospodarki państw kluczowych zainteresowanych. Niemiec, Francji i innych.
Pytanie.
Panie Wojtku, jeszcze jedno pytanko takie.
Tak?
Czy wy nie jesteście takim straszakiem dla całego społeczeństwa, dla całego narodu polskiego? Że was się tylko za słowa zamknęło, trzymało prawie pół roku.
Oczywiście.
Czy nie jest to właśnie w formie przestraszenia dla całego narodu?
Pewnie tak, ale ja myślę, że w tym naszym konkretnym przypadku, oczywiście to, co pan powiedział, taka jest wytyczna, ale my osobiście z Marcinem leżymy na wątrobie człowieka, który kiedyś był ministrem spraw sprawiedliwości, ponieważ naruszyliśmy, my, rodacy kamraci, my swoją aktywnością, przecież nie tylko my z Marcinem, naruszyliśmy, udało nam się skruszyć ten misterny plan, który był wymyślony w głowach tych urzędników, żeby tak ocenzurować Polaków, że oni uruchomią w sobie autocenzurę.
Aha.
My od 20 roku,
Jakbyś Jacku mógł pokazać to hasło Agnieszki Fatygi. Najgorszy dzień pokoju jest lepszy niż najpiękniejszy dzień wojny.
Tak jest.
Dobra. Więc jeszcze powiem. Człowiek o nazwisku Bodnar. Odsyłam do Wikipedii. Kim jest? Gdzie był szkolony? To jest mianowanie go ministrem sprawiedliwości w Polsce uważam za policzek dla nas. Ministrem sprawiedliwości w Polsce może być tylko człowiek, który respektuje polskie obowiązki.
Ale w Polsce nie respektuje się praw. Przypomnę ministra finansów Jana Wincenta Rostowskiego, człowieka, który jednocześnie potrafił być łysy i rozczochrany.
Tak jest.
Obywatel państwa królewskiego, przepraszam, Wielkiej Brytanii. Przecież na tych stanowiskach nie mogą być osadzani ludzie, którzy nie mają obywatelstwa innych państw. Więc sami widzicie, od jak dawna nie przestrzega się podstawowych zasad.
Trzeba posprawdzać im paszporty, czy mają podwójne. Dziękuję ślicznie.
Moim zdaniem, podkreślam, moim zdaniem, w mojej wizji, na kluczowych stanowiskach związanych z organizowaniem życia społecznego, gospodarczego, Na stanowiskach państwowych, wysokich ministerialnych powinno funkcjonować weryfikowanie kilka pokoleń wstecz pochodzenia idei, myśli, zasad, które panowały. I to nie oznacza, że ci ludzie mają nie mieć praw do pełnienia swoich obowiązków. Tylko ma być jasność co do tego, jakie jest ich pochodzenie, jakie mogą być ich intencje. Bardzo dziękujemy za uwagę. Pozdrawiamy Wolne Media Podlasie.
Na koniec, szanowni państwo, tak, szanowni państwo, najważniejsze.
Tak.
Marcin i ja potwierdzamy. Nie ma się czego bać. Wróg nie jest tak potężny, jak myślimy. Wróg ma tylko w rękach media. Dlatego dziękujemy szanownemu panu, koledze, kamracie.
To jest też moje motto.
Dziękujemy ci, że tobie się chce, że tobie się chce rozbijać ten parszywy monopol medialny.
Jak się boisz, to już jesteś niewolnikiem.
Media mają być w naszych rękach, wtedy nie będą nam mogli wtłaczać do głowy kłamstwa. Obronimy się, jak się będziemy cały czas buntować. Tak jest.
Szanowni rodacy, Polacy, jeśli głoszenie prawdy staje się czynem rewolucyjnym, za którym trafiamy za kratki, to z tym państwem jest naprawdę źle.
Tak.
Bardzo.
Ale to dzieje się tak dlatego, że państwo to ludzie, którzy nim rządzą. I tu trzeba sobie postawić wyraźne pytanie, kto ma rządzić państwem? I to wy będziecie o tym decydować. A ja powiem tylko powtarzane od dawna hasła. Nie bójcie się mówić, twórzcie media. Im więcej jest mediów wolnych, różnych, nawet małych, jeżeli zajmujecie się sprawami regionalnymi, ale mówicie szczerze, od serca, otwarcie, to tam zdobywacie prawdziwe przyczółki i to są właśnie wolne media.
Tak jest. Tam jest prawdziwy front. Tam jest prawdziwy front.
Na tym to polega.
Wiem, odczuwam.
Twórzcie media.
Idziemy do akcji.
Czuj duch!
Czuj duch!
Czołem.